Wygrałem! Jest! S! Jedno zabójstwo wygrana, dobra. Siema. Dzisiaj normalnie gramy sobie świątynię. <laughs> Przywitajmy ChlebZSerem. Nie ma go ze mną, ale nie jest na serwerze, świetnie. Dobra, tu itemów nie ma na tej wyspie, o co tu chodzi? Tu jest skrzynka, tu jest... A, tej... Nie, tamtej nie wziąłem może, nie wiem. Tu nie ma itemów. O co tu chodzi? Dobra, to na środek lecę. Dobra, dobra. Nie, no nie ma itemów tutaj żadnych, jak w to grać w ogóle? Co to jest za gra normalnie, ja nie wiem. I jeszcze klepsydry nie wziąłem, a pewnie będę jej zaraz potrzebował. Dobra, to klepsydra. <laughs> Jaka ta gra jest, kurde, useless. Dobra. Ty, ale gościu ma lepsze ity i nie ma szans, no nie ma szans. Ja się nie irytuję w tej grze nigdy w życiu. Dobra. No nie, muszę lepszy item mieć, no bo jak, no bez butów, kurde, w kolczugowym napierśniku to... No. Ja sobie mogę co najwyżej pograć, kurde, w kalambury. <laughs> No i nie wiem. Dobra, spadło, ale nic mi to nie daje. O, slin, slin, slin. Wygrałem! Jest! S! Jedno zabójstwo wygrana, dobra. <laughs> Ale to był inty. Dobra, to może teraz... Mars, bo nie lubię stacji Liberiandów. No co jest? Czemu się... Co? Ej, coś zmienili. Albo mi się wydaje, nie wiem, bo rosnę. <laughs> Chłop chyba w szoku, że go zabiłem, o Jezus. Ale się na klina wbiłem, dobra. Nie wiem w ogóle, jak ja to wygrałem. Miałem takiego farta, że normalnie oni się zaczęli bić, tak zbili się do zera praktycznie, że... O panie. No nie, nie kliknęło się. Powiedzmy, że tak. PogChamp? Dobra, czekam, czekam. Muszę iść na środek jak najszybciej. No nie! No i świetna gra. Hello, chyba przegrałem. Wątpię, że wygrałem. Jeszcze ten smok, co się nie używa. Dobra, dobra. Won.
Dobrze. Jest ucieczka szybka. <laughs> Ale tryhardowanie tu jest normalnie. Wszyscy tryhardują jak nie wiem. Dobra, spadnę dobrze. Kurde. Dobra, ciul z nim. Ja sobie pozbieram itemy, nie? Bo pewnie wszystkich nie zebrał. Proste, że tak. Dobra, nie ma już więcej chyba. No nic już więcej nie ma, dobra. No ja nie muszę tego rozwalać przecież. To musimy zabić. No nie. Dobra, to chyba będzie winek już. Chyba dwie ręki zagrane, dwie ręki wygrane będą. <laughs> Czemu on umiera? Dobra. Jak on tutaj na klina wchodzi. <laughs> Czemu on mnie nie bije? <laughs> Dobra, a po co ty mnie odpychasz, jak ja w pęczy nie jestem, dzbanie? Jaki dzban tej? Mi odpycha, jak w pęczy nie jestem. Powiedzmy to tak. <laughs> Ale rakiety użył kozacko. Dobra, ja go gonię tej. Dobra, hopę, lecisz. Lecisz, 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 lecisz. Kurde, nie odepchnęło go. A, uciszenie, dobra. I weź serać, no. <laughs> Nie spodziewałem się, że będzie miał taką klasę. Dobra. Obozowisko? Maybe? Dobra, lecimy, to jest 6 sekund. Jak mi się znowu takie itemy trafią, jak kurde, wtedy co nic nie miałem, normalnie miałem kurde spodnie tylko dobre i ten. <laughs> Nie umiem jeszcze tak budować fajnie, tak, okej. No ej, no nie. Nie. Weź se graj. Skały. Kisielowy, tak o. Dobra, start. Dobra, już mam jakieś bloczki, żeby się na środek zbudować, chociaż to już jakiś plus. Ale to nie będzie najłatwiejsza gierka, już to widzę.
Jezus. Dobra, złapałem jakiś item, to chociaż tyle. Kurde. Może być lipnie. <laughs> No nie! Jezus, Jezus Maria. Jak to trzeba szybko klikać czasami. Ale gościu normalnie, nie wiem, przyfarcił chyba. No jest, ja nie wiem, co nie. Może od razu bieg na środek. Ej, to jest jakaś myśl. Na skałach trzeba od razu biec na środek. No, następnym razem tak zrobię kiedyś, jak będę grał na skałach. Teraz sobie zmienię arenę na... Co by tutaj wziąć? Może smoki. Smoki w sumie była fajną areną, ale... No kurde. No stacja rebeliantów to jest beznadziejna. Stacja rebeliantów to ja w ogóle nie wiem, jak tam można grać. Jak tam nie masz klasy, to nie masz szans najmniejszej. Dobra, mamy tutaj skrzyneczki. Już dostałem glany, no nie. A to w sumie przyda mi się, dobra. Dobra, może tak być. Lecimy, lecimy, nie śpimy. A jestem downem. Tu serio? Aha, tu trzeba się budować. No nie, ja pomyliłem. Dobra, to już chyba zrąbałem. To może być słabo generalnie. Ale jeżeli będę miał drewno, a pamiętam, że mam na wyspie drewno, to... Tak, to mogę sobie zrobić klatę. No i mam klatę i dzięki temu może mi się uda wygrać. Mam taką nadzieję. Dobra, zabiłem go. Dobra, zobaczymy, czy go też zabiję. Lagi są jakieś dziwne, lagi serwerowe straszne. Kurde, nie mogę go trafić. Ale paruwa na knoka grał. Dobra, lecimy. O, ho, ho. Lecimy z nimi, ja pierdzielę. PogChamp. No teraz to nie ma szans. Teraz to wygrałem ewidentnie. Nie wiem, co musiał teraz robić, żeby przegrać. S. No z takimi itemami to kurde. Dobra, wygrałem arenkę chyba. A może na knocka ktoś będzie grał i mnie zepchnie tak z 1000 razy. No ale no raczej wątpię. Wątpliwe.
Dobra. Lecimy, lecimy. No przecież on nie ma szans, no wygrana ręka, proste, że tak 4 zabójstwa. Maśniutko. No i to była piękna arena po prostu. Dobra, co by tutaj teraz wziąć? Smoki, piramidy, wiatraki, jakieś bazyliki. Kurde. O, przystań, dobra. Chociaż na przystani to tak średnio mi idzie zazwyczaj, ale no może dam radę. Czy może ja dam radę, bo was tu nie ma, no ale... Może dam radę. Nawet spoko te itemki na start. Z pierwszej skrzynki w sensie. To jest w ogóle takie zamyślenie się, to bo przez to mogę przegrać, to jest tak najgorsze. Dobra, nie wiem, idziemy na środek. A tutaj tędy się idzie na środek, dobra. O nie, on ma golema! Jest, zabiłem go. Może wygram dzięki temu. Jest taka szansa. Dobra. Miał słabe itemy, dobra, dobra. Kabutohem jest better. Dobra, nic więcej nie mam. Mam jakby co dresy na zmianę, więc gitara jest zarąbiście po prostu. Ale mam farcika trochę. Trochę jest farcik gigancik. O kurde, o kurde, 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 z klasy stojące najgorsze. O, lagi są, lagi, lagi. Padasz, bo są lagi. Ho. Gdzie on, co jest? Dobrze, dobrze, jest dobrze. Lecisz, lecisz. <laughs> Jest! Jak rozwalam, ty. Lodowy kieł. Lutnika. Dobra, jest git. Przelutowałem to. Nie, to z takimi itemami to... Weź se porać, hopę. No nie ma szans. Dobra, gdzie jest ten kisielowy? Chyba ostatni to będzie. Ile mam fragów? 4, to będę miał 5. Dobra, on jest na górze? Kurde no. Dobra, lecę do niego. Jak on mnie na knoka będzie chciał. Na knoka mnie chyba będzie chciał brać. Czy go zabiłem? Gdzie on jest? A, tu poleciał, czyli pewnie podleciał tym czymś, nie wiem. On żyje czy nie żyje? Za 20 sekund jest środek. Czyli jest Blitzstar. Nie mogę mu dać Blitzstara.
Kto wziął? Ja? On to? A bo on jest tam gdzieś daleko. A w ogóle co jest? Podniosłem... Co? Wziąłem Blitzstara i co? Lol, zrąbane to jest. Dobra. Gdzie on jest? Na górze, Jezus Maria. Będzie mi uciekał 100 lat teraz. On mi teraz będzie uciekał przez całą mapę przecież, a on mnie nawet z łuku nie będzie mógł trafić. Jak to nie ma sensu. Jak on mi nic nie bierze z tego łuku. Niech se strzela w nieskończoność. Ja mogę tak kurde postać. To nie wiem, co on robi. To jest ban. To kisielowy, no przecież kurde na początku co teraz? <laughs> On strzela do mnie z łuku, ja nie wiem, przecież on mi nic nie robi z tego łuku, a ja mam wszystkie gadżety, no. W sensie wszystko jest zregenerowane, no w ogóle nie może mnie z niego zrzucić, bo to jak? To jest niemożliwe praktycznie, żeby mnie zrzucił z tego łuku. <laughs> Ja pierdzielę, weź sobie graj z takim człowiekiem. I co, ja mam się do niego budować? No nie będę się do niego budować, bo nie muszę. To będzie najdłuższa gra, najwyżej. Zostaje kratkę na kratkę i tyle, no co ja powiem. Ja nie mam żadnej rangi, żeby czekać, aż on kurde, nie wiem. <laughs> Ja mam mu na psychę wejdę. No co on robi, no? Nauki. Ciężko jest tak trafić, kurde, kogoś. Jak z daleka itp. <laughs> Teraz ja wziąłem jego pozycję, co jest w ogóle? <laughs> I co, on będzie się kampił, czy co? To mi się arena skończy. No przecież... Ja pierdzielę. No jak tak w ogóle można? No przecież ja tu czekam, kurde, 100 lat, a on, nie wiem, bawi się w ciuciu babkę, się, kurde, schował gdzieś pod jakimś, nie wiem czym nawet. Weź se graj z takimi ludźmi. No i gdzie on jest? Aha. Niezłą se kampę, kurde, zrobił. <laughs> Lol. Co jest? Czemu on... Co? Wygrałem? Czy przegrałem? Przegrałem? Co jest? Co? Co? O kurde ty. Nie no, szacun jednak. Jednak szacun. Co to w ogóle za taktyka była? Schowaj się kurde w bloczkach. W sumie mogłem smoka użyć, ale to... Bo wtedy by się palił itp. Itd., ale no kurde ty no... Szacun za taktykę, nie wiem, normalnie by mnie nie rozwalił pewnie na jakieś strefy czy coś, bo kurde, trochę tak lagi są z jednej strony, a z drugiej strony to tak no. Dobra, następna ręka. O, orbita jest fajna.
Nie, serio są jakieś lagi, kurde. Czasami klikam na gadżety i co? Bo TW, ja tu w ogóle bez rozgrzewki, bez żadnego przygotowania. Wchodzę, kurde, obudziłem się i gram. Dobra, może być. Lecimy po skrzynki. O, tutaj na szczęście chłop, kurde, jest nieogarnięty i mam dodatkową skrzynkę. Akurat w takim momencie muszę trafić. Jezus. Jaki to jest niefart. O, to chleb z serem satyny. Chyba go bije. Sojusz? Sojusz or not? <laughs> Chyba sojusz, dobra. Znany sojusz, kurde, na tych. O, kurde. Ale misklik. Zawsze używam tych klepsydry. Ta klepsydra jest taki useless i jeszcze mi przeszkadza. No bo przestanę w ogóle mieć na pasku, no bo to jest, kurde, nie wiem. Dobra, to jest ogólnie ostatnia ręka, ale... <gasps> Dzięki, dzięki, tu go zabijam dzięki temu chyba. W tym momencie. Gościu. Dobra, leci chłop. Przeżyje to? Nie przeżyje, wątpię. <laughs> No to nieźle. Dobrze. To dzięki temu, że nagrywam, będę mógł wykonać egzekucję na chleb z serem. Do widzenia, cześć. Pozdrawiam YouTube'a. Dobrze. Next odcinek z nim, dokładnie. Jest kurde blitz? Nie ma blitza. Szkoda. <laughs> No to tak się zakończymy, bo odcineczek to tyle arenek wystarczy, co nie? Trzymajcie się, pijcie chleb tostowy z masłem, kwasem chlebowym itp. itd. Do następnego odcinka. Cześć!